Sprawa, to tu wspólnie z panem burmistrzem podjęliśmy bardzo duże działania na rzecz utrzymania uboju rytualnego w naszym tutaj w zakładach Biernackiego. To było tak na jesień i wtedy zagrożenie było takie duże, że może ten ubój być wstrzymany. Tam żeśmy tu wszyscy z Marcinem, no generalnie całe to środowisko tu związane z Goliną, podjęliśmy mocne działania w tym kierunku. Dwie duże komisje rolnictwa, które odbywały się w Żerkowie z udziałem parlamentarzystów i tak dalej, i tak dalej. I bardzo duże lobowanie na rzecz tego, aby ten ubój się tutaj utrzymał i żeby nikt nie stracił pracy. Jeżeli chodzi o Golinę, drodzy Państwo, to wiecie sami, w tamtym roku przede wszystkim ulica Wolności, tam całe wszystkie siły również ja poświęciłem. Jeszcze w końcówce roku dwa tysiące dwunastego był zrobiony chodnik na ulicy Dworcowej. Tamten kawałek, w tamtym roku były obcięte, wyczyszczone drzewa na, na Siedlemin. Dobrze mówię? Panie, tak, dobrze mówię? Na Siedlemin. Teraz wszystko podporządkujemy budowie ulicy Zakrzewskiej, o tym będzie za chwilę mowa. Powiat, myślę, że to jest, no, zobowiązuje się, że w tym roku powstanie projekt przebudowy ulicy Zakrzewskiej, a co za tym będzie, pomału będziemy lobować, nie pomału, ale będziemy bardzo mocno naciskać, aby ta ulica Zakrzewska jak najszybciej powstała. I drodzy Państwo, z ostatniej chwili wiadomość, bo to dzisiaj osobiście byłem z prezesem Gromu, panem Tomkiem Raźniakiem u pana Wojtka Biernackiego. Będziemy mieć drużynę B-klasową w tym roku. Duże dofinansowanie załatwiliśmy dzisiaj od pana Wojtka Biernackiego. Nie wiem, czy mogę kwotę podać, lepiej nie będę podawał, ale <laughs> to są dość pokaźne pieniądze. Resztę zebrali tutaj yy, yy, członkowie zarządu. Tu widzę pana Wojtka, Marcin jest w zarządzie, także na pewno B-klasa w tym roku rusza. W Golinie mamy takich chłopaków siedemnasto-osiemnastoletnich, którzy bardzo ładnie grali w szkole podstawowej, w gimnazjum i myślę, że, że tego. Właśnie to boisko jest po to robione, żeby mieli gdzie grać. Jeszcze Marcin tam walczy z panem burmistrzem, tak? Walczycie razem, tak? O, o trybuny ładne, żeby były, nie? Odnowione. I będzie wszystko. Drodzy Państwo, ja na koniec chcę pięknie podziękować. Zacznę też od, od sołtysa. Panie Rysiu, dziękuję. Z panem współpraca to wielki zaszczyt. Tobie, Marcin, dziękuję. Chociaż tutaj muszę wam powiedzieć, że różnice pokoleniowe już widać. Ja cały czas się czułem młody, a to jednak już jestem w tym wieku seniorskim. Panie burmistrzu, panowie burmistrzowie obydwaj i nieobecną pani burmistrz Hankę Szałkowską też pięknie dziękuję całej trójce za współpracę. Z wami też jest bardzo miło i przyjemnie współpracować. Również powiatowi, panom starostom i zarządowi dróg powiatowych, na których zawsze możemy chłopaków liczyć. Dziękuję pięknie.